Proszę się nie martwić, wszystko zabezpieczymy.
Leży! Ja się wami zajmę! Wszyscy gleba! Gleba! Nikt się nie rusza! Gleba! Nikt się nie rusza! Ręce! Ręce!
Słyszycie mnie? Pomóżcie!
Dzisiaj gościmy ekspertów, dla których bezpieczeństwo to chleb powszedni. Opowiedzą nam, jak prawidłowo reagować w sytuacjach zagrażających naszemu życiu. Dzień dobry panowie. Czy w Polsce identyfikujemy zagrożenie terrorystyczne? Przecież nic nie słychać o żadnych zamachach.
Niestety tak. Jeżeli weźmiemy pod uwagę wydarzenia bliższe nam, na przykład 2016 rok we Wrocławiu był nieudany na szczęście zamach bombowy. W jednym z autobusów była znaleziona bomba, która eksplodowała. Na szczęście była ona wadliwie skonstruowana i nikt nie ucierpiał. Ale technicy, którzy zbadali tę bombę, doszli do wniosku, że była ona skonstruowana bardzo podobnie jak ta, która parę lat wcześniej została zdetonowana na mecie maratonie w Bostonie. Także powinniśmy być czujni, ponieważ nawet zwykła wizyta na stacji benzynowej może się niestety dla nas zakończyć źle, jeżeli akurat w tym czasie zostanie tam chociażby dokonany napad.
Jaka jest najważniejsza umiejętność w sytuacji zagrożenia?
Sama identyfikacja tej sytuacji, a więc ocena zagrożenia, to pozwoli na podjęcie właściwej decyzji. No i często mówimy, żeby w niektórych sytuacjach opanować emocje, uspokoić się. No i właśnie myślę, że też pewna znajomość sposobów zachowania się, procedur.
A trzecia rzecz, to bym chciał, żebyście powiedzieli, jak się dzisiaj czujecie, jak wam się dzień zaczął takim bliski.
Czuję się tak.
Zmiana zachowania, na przykład nagłe wyciszenie.
Czas na radość będzie dziełem człowieka, dziełem tysięcy ludzi, którzy budują nowe życie pod starymi murami Krakowa. Dzień dobry, budowniczowie Nowej Huty. Z tych namiotów wybiega się prosto w nowy dzień wielkiego planu. Na budowę nowego, na spotkanie jasnym dniom jutra.
Wspólnie z policją, trudno się nie domyślić, panowie mundurowi znowu.
Konkurs jazdy precyzyjnej.
Przejechać się tutaj na torze, pojechać na własnego motocykla, ale ma prawo jazdy, ma sprzęt.
Number 9, diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. Big time, lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine.
Taki nasz program się oparł o taką koncepcję niejakiego Rubiego Goldberga.
Właśnie podsumowujemy projekt Barter, taki nasz międzypokoleniowy most, który został zrealizowany przez Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Miasta Kraków. Spotkaliśmy się, żeby budować maszynę Goldberga, no i wydaje się, że to, co na początku sobie zakładaliśmy, że możemy zrobić coś nowego, że możemy budować relacje absolutnie międzypokoleniowo, no wydaje się, że się udało. Więc trzymamy kciuki za to, co dalej.
Było super i mam nadzieję, że to będzie kontynuowane, bo też dało się nawiązać nowe znajomości.
Dla mnie było to bardzo fajne przeżycie i na pewno wezmę udział w drugiej edycji, jak będzie. I jeszcze raz dziękuję za możliwość udziału.
Proszę bardzo, medal dla ciebie.
Możemy zaatakować trzy rzeczy, atakując człowieka, firmę, instytucję. Po pierwsze sprzęt, czyli atak na komputer, atak na drzwi, zamki, no bo to też są elementy bezpieczeństwa. Nie podałem swojej daty urodzenia na Facebooku, to znaczy, że nikt jej nie zna. Tymczasem nie musisz podać daty urodzenia, wystarczy, że twoi znajomi składają ci życzenia widoczne na Facebooku w określonym dniu. Wkładam to urządzenie do USB i dotykam tego złotego dysku.
Wtedy bardzo ważne jest, żeby instytucja nieprawidłowa, to tak samo
I'm catching on fire like you never seen. I'm catching on fire, my voice is gasoline. I'm catching on fire like you never seen.
Do przodu
I'm catching on fire, my voice is gasoline. I'm catching on fire like you never seen. I'm catching on fire, my voice is gasoline. I'm catching on fire like you never seen.
Cześć, witam Was na naszym kanale w miniserii pod tytułem Przejmij kontrolę, którą realizujemy w ramach programu Bezpieczny Kraków. W każdym z odcinków będziemy rozmawiać z ciekawymi ludźmi, którzy swoim życiem, historią i zebranymi doświadczeniami udowadniają, że niemożliwe nie istnieje, zarażając jednocześnie do życia wypełnionego pasjami.
Nie zszokowała mnie tak bardzo wiadomość, że nie mam nogi, bo gdzieś tam widząc jej stan się na to szykowałem, ale to, że miesiąc spałem i potem to, co się dowiedziałem, co się działo, to zdecydowanie nie byłem na to przygotowany.
Mhm. No pewnie. To ciężko się na coś takiego, myślę, przygotować. Ale powiedz mi teraz w takim razie, jak to dla ciebie, jakie to była sytuacja w momencie, kiedy no jednak dowiedziałeś się, że nogi już nie masz, no i w perspektywie właśnie motosportu.
Mhm. Pamiętam, że zaraz po wypadku, jak jeszcze byłem w ambulatorium, zadzwoniłem do dziewczyny i obiecałem, że skończę z tym, jeżeli to się okaże poważnym wypadkiem. Natomiast nie spodziewałem się naprawdę, że nikt się chyba nie spodziewał, że będzie aż tak ciężko.
Mhm.
Natomiast teraz sytuacja jest taka, że ja sobie też obiecam, bo już się śmiałem, że nawet po prostu w ogóle odzew środowiska był tak niesamowity, że śmiałem się, że choćbym nie chciał, to mnie siłą wsadzą na ten motocykl prędzej czy później. <laughs> Natomiast obiecałem sobie, że po prostu nie wrócę do wyścigów, ale na tor mam na myśli, mam nadzieję jeszcze zawitać.
Mhm. A jak wygląda dzisiaj takie właśnie twoje życie z tym motosportem?
Jak wygląda moje życie z motorsportem?
Mhm.
No właśnie to jest ten rok, gdzie wracam, gdzie poczułem, że już jestem sprawny w normalnym życiu, żyję jak wcześniej, ale poczułem, że chcę właśnie wrócić do szkoleń, do jazdy.
Mhm. Mhm. Bo tym też się zajmowałeś, będąc również zawodnikiem, szkoliłeś.
Dokładnie. Tak, zgadza się.
Mhm.
Zależało mi na tym. Po prostu stało się to tak, że po prostu któregoś dnia ktoś mnie zapytał, czy ja nie poprowadzę szkoleń, czy bym go nie poduczył. No i tak, że coraz więcej osób pytało, co stwierdziłem, kurczę, czas się tym zająć.
Mhm.
Wiem, że ludzie tutaj pozytywne opinie dawali, więc jest to naprawdę bardzo przyjemne uczucie, kiedy kogoś szkolisz i widzisz, jak on się poprawia i jest ci za to wdzięczny. To jest bardzo super.
Bo jakby nie było, no to w momencie, kiedy ta diagnoza została już postawiona, wiedziałaś, z czym się będziecie mierzyć, idąc przez życie, no bo to jest już coś, co na całe życie, prawda?
To jest na całe życie, tak. Nie da się tego wyrehabilitować.
I to jest też, co zmienia w ogóle zupełnie no, twoje plany, musiało zmienić, ponieważ Wiktoria bez ciebie sobie nie poradzi.
No tak.
Jesteście połączone na całe życie już teraz, prawda?
Tak, tak.
I teraz jak wyglądał ten pierwszy moment? Bo dzisiaj no, jesteś autorką vloga Cała Naprzód, działasz aktywnie w tym społeczeństwie, które właśnie jest wokół tej choroby gdzieś zbudowane, ale jak było na początku?
Tak. No słuchaj, no nie powiem, że było jakoś łatwo, że przyjęłam to, wiesz, teraz jestem w dobrym konstrukcie psychicznym i jakoś się trzymam, ale no na początku to była tragedia, no co, no to były gdzieś stany typu blisko depresji, no załamanie, no co tu dalej zrobić z tym życiem, kiedy no wiesz, no to nie masz perspektywy, że dziecko pójdzie na studia, wyjdzie za mąż, będzie miał swoją rodzinę, a ty będziesz mieć szczęśliwą emeryturę i będziesz sobie pływać statkiem po jeziorze.
Mm. Tak. Mhm. Tak.
No nie.
Mhm, mhm.
Więc no na pewno to był trudny czas.
Myślę, że te w ogóle pierwsze takie 3 lata Wiki były bardzo trudne. To było takie miotanie się raz, że nie było tej takiej konkretnej diagnozy, potem jak już była, to już było też, no to już miała 3 lata, to znowu trzeba było na nowo to życie jakby zbudować.
Mhm.
Pierwszego jej roku życia w ogóle nie pamiętam, bo tak naprawdę to były tylko wizyty lekarskie, to było neonatologia w Krakowie.
Mhm.
Nie pamiętam nic z pierwszego roku życia Wiktorii, jak Boga kocham. To jak popatrzę na zdjęcia, to wiem, że się coś wydarzało, ale tak to jest totalna dziura w głowie. Natomiast wbrew pozorom tej osobie, takiej jak Beata Wnuk, jestem bardzo wdzięczna za to, że mimo że brutalnie, ale była w stanie mi powiedzieć konkretnie, słuchaj, to oznacza to i to, to oznacza tyle i tyle, to oznacza przy dobrych wiatrach wózek elektryczny i tak dalej.
Mhm. Co się dzieje?
Bo wtedy masz jakąś podstawę, od której się możesz odbić, nie?
Mhm.
To nie jest tak, że cały czas spadasz i nie masz tego dna, z którego się odbijasz, tylko cały czas lecisz w dół.
Tak.
A jak już dostaniesz w końcu jakiś konkret, na którym się możesz oprzeć, to jest jakiś punkt do odbicia się, do wyjścia z tego dołu.
Jasne. Mhm. Mhm.
No bo tak, to było cały czas spadanie w przepaść, nie wiadomo było, kiedy to się skończy, nie?
Tak. Nie wiadomo.
Kiedy jeszcze coś jeszcze nas przygniecie, kiedy jakaś następna świetna informacja. A tak to jak już dostajesz, no to już wtedy no, zajmuje ci to chwilę czasu, zanim sobie to przebudujesz w głowie, ale masz na czym to zbudować, nie?
Na pewno tak. Mhm.
To odbicie się z dna.
Mhm.